Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
W tym odcinku gramy sobie w Brawl Starsa na live'ie i Hank szuka, no. I w tym odcinku Hank szuka oso osób, no i będę szukał, no tu na mapie osób. Pozdrawiam wszy- wszystkie osoby, które są na live'ie. Może tutaj pokażę wam na ekranie te osoby, wam wymienię, może no. I w tym odcinku są takie zasady, że po prostu szukam na mapie osób, jak znajdę mapę, jak znajdę osobę, no, yy, no to ginie automatycznie. I osoba, która wygra, wygra trzydzieści gemów, jeśli się zgłosi u mnie na Discordzie. Osoba wygrana dostaje trzydzieści gemów. Ta osoba, co się zgłosi na Discordzie po gemy. I w poniedziałek odbierze gemy. W poniedziałek. Dobra, szukam. Szukam, no. Szukam. No. Szukamy osób. Tam już kogoś mamy u góry. Mm, mm, y, mamy Franka. Trudno. Pierwsza osoba, co traci nagrodę, to jest Oli. Stracił już trzydzieści trzy gemów. Szukamy następnej osoby. Szukamy następnej osoby. Kurde, tam Mortisa mamy. Trochę on... Prze, tutaj te dwie osoby giną. Przepraszam. No. No. Teraz następne osoby. I osoba, która zajmie pierwsze miejsce, wygrywa gemy. No. Czy jest... Kurde. Zobaczymy. Już tam Edgar chciał mnie zabić. Zobaczymy. Tylko proszę nie uś... Nie, tam. Dobra. Już tutaj się biją. Już... Bo... Ginie, bo... Dobra, tutaj gin. Mamy tutaj. Jest te, kto został? Dobra, i zobaczymy, kto zajmie pierwsze miejsce. Nie, Bartek zabił chyba. Zobaczymy na nagraniu. Zobaczymy na nagraniu teraz, kto zabił tą osobę. Czy Bartek zabił? Jak Bartek zabił, to stracił gemy. Po prostu musimy sprawdzić. Tutaj było.
A Bartek oszukiwał, dobra, oszukiwał. Bartek, można powiedzieć, oszukiwał. No, tutaj dobrze oni grają, a Bartek oszukuje. Tutaj bo ginie, bo yy, tutaj i teraz bo pytam się kitu, to ten bo no dobra, bo wygrał nagrodę, okej?